Cześć, z tej strony Jacek.
Cześć!
Ojej, Bober, cześć.
Cześć, Bober!
Bober.
A ja jeszcze nie robiłem.
No
Dzisiaj mamy zdrapki.
tak, dzisiaj mamy zdrapki.
Nie robiłem nigdy tego.
Premiera siódemki.
Siódema.
Zakupiłem sobie 4 sztuki.
I krzyżóweczka.
Do tego bonus krzyżóweczkę.
I nic z tego.
Zobaczymy, co będzie z tą premierą. No, jakoś nie mam przekonania do tej zdrapki. W ogóle mi się nie podoba, to jest raz.
A jak będzie przegrana, to niestety.
No, to niestety.
Koniec.
Nie lubię zresztą zdrapek za 5 zł, jakoś tak kiepsko się wygrywa w nich. No ale zobaczymy, może mnie zaskoczy.
Albo za 1 złoty.
Co dzisiaj raczej nie wierzę.
Mogę powiedzieć, czy możemy już pozdrapać?
No, już drapiemy.
Już drapiemy w także cenie.
Dobrze, dobrze, teraz już drapiemy i oglądamy.
Ja tu już patrzę, kto
4,
Dobrze, już Niusia.
wygra. 40.
14, nie 40.
1,
Szukamy siódemki.
2, 30, wygrana.
Liczby nie szukamy, nie ma to.
33, 22, 20,
Karol, tu musisz pokorować tą literkę.
No.
36.
Pierwsza przegrana.
Przegrana.
Przegrana!
Tu trzeba też znać.
Druga zdrapka.
20. 11.
Jest siódemka. No chociaż jedna. 5 złotych.
<laughs> Super, wygrana.
Plot.
No super wygrana, no.
Tak, ta zdrapka jest
Dobra, niech się tutaj znajdzie.
Ej,
wygrana.
Czyli jedna wygrana.
zobacz, tata.
A przegrana tamta.
Wygrana!
I jedziemy dalej.
Teraz truskawka. 19.
Wygrana, wygrana, przegrana.
Truskawka.
<laughs> Truskawa.
Przedszkola pozamykali i po prostu jest młyn.
Koronawirus.
Korona, no koronawirus, dobrze. Druga przegrana.
O, truskawka.
I ostatnia.
Je. A.
Oczywiście przegrana.
Jedna wygrana, hurra!
To weźmiemy sobie krzyżówkę, może ta krzyżówka coś odbije. Literka P.
P.
Tu się utworzył pad.
A pat? A pat?
Listonosz pad.
Jaki listonosz spadł?
A czemu ma taką koszulkę?
P. Tu nie ma nic.
Czemu ma taką koszulkę?
Listonosz spadł. Listonosz spadł.
Tu nie ma w ogóle P. Jest P. To jest Peru.
A, bo jest
A
Dobrze.
ja jutro zdrapałem starą zdrapkę.
sporta.
Literka O.
Ola, Ola.
A co to jest, tak?
O.
Ola, Ola.
Zobacz, tata.
Co?
Tu.
<clears throat>
A gdzie jest o? Jeszcze to coś zapomniałeś.
Mam bluzeczkę ładną.
Tu nie ma nic.
Pusto!
Tu się nic nie utworzyło.
Tata.
Co?
Ale ja tu patrzę cały.
A czy tu M będzie wygrana?
A to ja nie wiem. Jeszcze jedna literka.
Właśnie mi ząbki ruszam, idę do dentysty.
O ja. A będzie wygrana na pewno, bo...
Mhm.
No.
Dzień dobry, dla ciebie.
Mówię.
No tu nawet nie zdrapałem.
Tędy. Nie zdrapał tata.
Au!
No.
Już.
Oj.
Chyba nic tu nie będzie też.
Nie będzie, no będzie.
Literka N by się przydało, ale no.
I.
I
Nie. Nie, przegrana zdrapa.
nie będzie.
A może będzie 4 złote?
Drugie
Hej, cały idzie co?
A będzie 4 złote.
nie będzie.
No Karol, nie już tak dużo, bo potem mi będzie
Będzie.
No nie ma.
bolało.
Dobrze, dobrze, wszystko wygrana.
No Karol, nie hałasuj!
A zdrapka jest... No.
Ej, kochany, co wy tutaj mi
Ja
Dzień dobry.
narobicie, co? Dobrze, już, Karolek, poczekaj chwilę, nie zasłaniaj tu.
Ała, mogłem spaść, no.
U, O, B.
B.
No niestety, krzyżówka też przegrana, czyli nie ma nic.
A tu? A tu?
Czyli premiera 20 zł wydane, 5 zł wygrane,
Pustol. Szymimis. Szymimis. To super.
15 tyły, krzyżówka bonus jako bonus przegrana.
Wygrana. Ale mogłam.
No trudno. Raczej tej zdrapki kupować już nie będę, bo mi się nie podoba, to jest raz. Wolę krzyżóweczki. Szkoda kasy na te za 5 zł, wolę dołożyć i kupić jedną za dyszkę.
Tata.
Dobra. No to by było na tyle. Premiera zaliczona. Pa, pa.
Tata, dasz mi?
Pa.
Tata. No. No!